Z pewnością nikomu nic się nie stanie. Mavi, skręć.
Jestem kiera... Kubica mnie uczył. I, i, i.
Tak, pasuje.
I zabierz ich towar.
Nie wiem, o co tu chodzi, ale prawdopodobnie będzie to karawan z kokainą. Tak, to na pewno nie wiesz nic zupełnie, o co chodzi.
No tak. Ale się domyślę.
Uuu, ej, to mi się podoba.
<laughs> Ale styl. Znaczy zegarek.
Ja to, kurczę, nie zwróciłem uwagi. Mm, porozumiewawcze spojrzenia.
Czy?
Ci kurwa Roszan do tego baru pasujesz, jak nie powiem co do czego. <laughs>
Jezu. Się kurwa.
Czemu nikt tego nie nagrywa, no?
Ja to robię.
Ten deszcz kurwa pasuje w chuj.
Ten jak się tym telewizji trzymał światło, kurwa.
Co?
Kurwa, ukradł. A nie, to, to nie jest telewizor.
Come on, dog.
To ciuchy są.
Why you slow dragging? Bring your ass on.
No, te wolne.
<laughs> Powinno być rudy.
Hey, look here. According to this online course I've been taking, nothing says leadership material better than taking opportunities, right?
Nawet w grze ci kazał Roszan dupą ruszać.
So what better opportunities we got to put the
No.
Jezu.
Vagos out of business?
Szybcy i wściekli.
<laughs> Jak drzwi otworzył.
O ten.
Do konduktu mamy dołączyć.
Wcale nie jest ostrzelany ten samochód.
Pff. Nie jest zastrzelany.
E, to się będę.
Bum, poszła szyba. Druga.
Twoich złotych...
Nie, nie, już wywalił szybę, no.
No. Roszan?
Ja będę miał lepiej, zobacz.
<laughs> Ci przed nami wcale nie zorientują się. Ej, chłopaki, to przecież nasi. Te... Nie, nie wybuchać tego. Tak.
Eee, chy- chyba zrobiliśmy Roszan.
Bardzo dobrze, dwa na dziesięć.
Dobra, o to chodzi.
Kurczę.
No.
Nikt nic nie robi, jasne?
Dobra.
Ja pokazuję...
Mavi, schowaj tą rękę. Dziękuję.
Dobra.
Ups.
No.
Ups.
<laughs> Widziałem to. Chodź tu. Cofnij, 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 cofnij.
Boże...
Sorry.
Czego w słowie cofnij nie było słyszeć?
Boże... Boże... Boże, Bożenko. Szybek. Zapomnieliśmy kwiatów.
No rzuć mu to przez okno, no.
<laughs> Zapomnieliśmy kwiat. Ale jeszcze nie wysadzać, jeszcze nie. Ale to będzie dobry, dobry moment, dobry tip. Wcale się nie zorientowali, że mają dziwną, migającą paczuszkę na boczku samochodu.
Że... To, to tak można?
<laughs>
Oj, oj, oj.
Da, w trawnik to... O nie, pta, prawie tego ptaszka trafiłeś. To by był tak z detonatorem.
Ty, no...
No,
No jak?
Ja prowadzę.
popsułeś!
A skąd ja mogę wiedzieć, że oni to będą parkować?
No, może jeszcze nie.
No co? Te łysy, poczekaj.
Sprawy mamy niezałatwione.
No nie, nie, on nie chce za nim pobiec. No. A co wy tak się z tyłu trzymacie? Boicie się, czy co?
No nie no, wszyscy tak powoli idą. Tak w ogóle moment, to jest pogrzeb, Jechał, jechaliśmy z karawanem, ale rozumiem, trumna została z tyłu.
O, czy... O, ba, o, no, no, poczekaj na mnie, no! Ale mu zaraz...
Ej, ale chłopaki, jak to jest? Moment.
Jak sądzicie, jak musi, jak to się skończy?
Nie.
Dobra.
Solenizant imprezy został w samochodzie.
Solenizant imprezy został w samochodzie.
No szlak.
Kurwa mać!
No Mavi powiedział, że się nie skończy.
Dżingis.
Kur...
Powiedziałem, że się skapnie.
Pierdolę, co za kurwa jebane muły.
Przywalę mu w łeb z tyłu. Zorientuje się? No nie wiem.
Nie.
Kto powiedział, że nie można za nimi jechać autem?
Mam nadzieję, że do mnie nie...
Mavi, nie. God damn it.
<laughs> Auto szpiega.
No nie wiem.
Ej, no ale...
Ty, wszystkie pozamykane.
Dzingis, zobacz, kto tu jest w tym samochodzie?
Jedź powoli.
Kurczę.
Nie bij ludzi.
God damn. No mnie nie bij.
Ej, patrz, jacy głupi.
<laughs> Jebnięty, kurwa.
<laughs>
No to spierdolimy.
Ja im trochę naprawiłem samochód pogrzebowy.
Ale mamy nimi uciekać, kurwa, ćwoku.
A, a. No to dobrze, to już szyby powybijałem wcześniej, no.
Wejdź z tego auta.
A po co? Ma...
Chłopaki, chyba ich śledzę.
Nie wiedź mu w dupę, proszę cię.
Ale kosi, żeby w nich wszystkich się wjechać. Wjadę do grobu.
Jeszcze nie.
Wjadę do grobu.
Jezu.
We're here to pay our respect to the homies.
O, jest. <laughs>
They were soldiers, both of them.
Ten samochód.
Vagos for life and death.
Mogłem dalej się rozpędzić.
They lived like men.
Ten misio w tle.
Jesteście na pogrzebie, a wam do śmiechu, no.
Fighters, warriors, proud members of their community.
Weź się zachowujcie.
Tak, właśnie.
No.
Then again, some dead homies did leave some trash
Mavi nie tak, tak. To głupi pomysł, tak.
Nie moja stypa, nie muszę płakać.
bags full of cocaine in the attic.
Mm.
Co on powiedział?
So let's all
Mm.
Tu, tu,
stop looking so upset, eh?
On mówi, co on mówi.
To the homies!
tu. Tu, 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 tu,
Cieszmy się, kurwa,
And all that coke.
tu.
no.
Tu, tu, tu.
Brothers for
Koko,
Ale przecież...
life.
kurwa, koko w dupę.
Loko koko.
Ale przecież Meksykanie na wesoło. Zgon na pogrzebie.
Tylko nie umieraj ty, tylko oni.
Ej, dobra. Tam z boku też strzelali.
Co się stało?
Co było nie tak?
No Mawidowski dał...
Umarłem.
Idę zapalić.
Co? Nie! <laughs> Nie!
No co nie, no no. No ile razy
Nie miałem kamizelki.
Nie!
można się dać zabić, no?
Byłeś już dwa razy, za czym, za, za czym zaczęliśmy, no.
A ile razy przez ciebie przegraliśmy misję?
Ale ani razu nie zginąłem.
Um, to wyjdzie, to nie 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 wyjdzie.
O, Billboard!
To nie wyjdzie.
Oni tam lepiej wyskoczyli.
Orzesz ty, orzesz ty, orzesz ty, orzesz ty, orzesz ty.
Oni jeszcze się nie zdążyli obrócić.
Gdzie poboczem, drogą? Mavi?
To kierowców zdejmuje tylko.
Okej, jesteśmy na miejscu. Uff. Kurczę, jak ja wyglądam. Jak ser szwajcarski.
Nie jest tak źle, ja mam tylko jedną przelotową. I ranę.
<laughs> Ja mam przez ramię.
Nc, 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 nc.
Czy to koniec?
That's it. That got us back on track. Check this out, man. We are breaking eggs.
No co ty?
We just breaking eggs.
Od godziny.
We're about to make this great big huge egg thing. Eggs. Gangsta shit, nigga.
No ja?
Ah, poetry.
No chyba ty!
That's what the world needs. A handsome, charismatic, well-spoken leader like myself. That's what I bring to the table. And lots of motherfucking eggs.
Kurczę, mówiłeś to już.
Aj tutaj.
<laughs> Ta ręka. Czy on powiedział do mnie czarno?
Zaliczono. Ile kasy?
Nie wiem, boję się.
Niewystarczająco na ten ból i cierpienie.
Za mało.
piętnaście tysięcy.
Za mało. Za mało za tyle cierpienia.
Oh. God damn it.
Co tam level wbiłem, co nie?
No też.
Jeszcze jedno?
Nie!
Idę zapalić.
Nie, już wystarczy. W tym momencie mam nagrane um, ponad godzinę materiału. Godzina i trzy minuty, także czeka mnie sporo roboty z tym materiałem, ale mam nadzieję, że filmik, który właśnie widzieliście, już obrobiony, wam się spodobał. Także jeżeli tak, zostawcie łapkę, ocencie generalnie, tak, bo jak coś się nie podobało, to powiedzcie, co było nie tak. Poprawię się następnym razem. Z mojej strony to już wszystko. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się.
Prawdziwa gangsterka czarna.
I cześć. O, nie z tej strony.